W Narewce jest nasza reporterka Urszula Sokołowska. Ula, powiedz, co mówią mieszkańcy tego regionu?
Mieszkańcy tego regionu i przede wszystkim tych przygranicznych terenów twierdzą, że przedłużenie stanu wyjątkowego było dobrą decyzją, a obecność służb po prostu zwiększa ich poczucie bezpieczeństwa. Tym bardziej, że presja migracyjna, z którą mamy do, do czynienia przede wszystkim od sierpnia, bo wtedy e, ten problem zaczął eskalować, jest coraz większa. Ostatniej doby ponad pięćset prób, pięćset pięćdziesiąt trzy prób nielegalnego przekroczenia polsko-białoruskiej granicy. Straż Graniczna zatrzymała kolejnych ośmiu nielegalnych imigrantów, czterech obywateli Iraku, trzech obywateli Konga i jednego obywatela Gwinei. W tym, w tym miesiącu takich nielegalnych imigrantów zatrzymano już blisko stu siedemdziesięciu, a w październiku, czyli w niespełna kilka dni, było już ponad cztery tysiące trzysta prób nielegalnego przedostania się z Białorusi na terytorium naszego kraju. To, co tutaj robią służby, to jak działają, to bardzo szerokie działania, między innymi wyłapywanie tych osób, które także są zaangażowane w ten, w organizowanie nielegalnego przekraczania polsko-białoruskiej granicy. W tym miesiącu straż i służby zatrzymały już pięćdziesiąt siedem takich osób właśnie za pomocnictwo, a za to grozi nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności. Ale to, z czym teraz mierzą się służby na naszej granicy, to nie tylko ta presja migracyjna, ale także liczne prowokacje ze strony białoruskich służb. No i tutaj bardzo, bardzo niebezpieczny przykład, o którym wczoraj informowa-, informowała Straż Graniczna. Przedwczoraj patrol białoruskich służb oddał strzały w kierunku polskich żołnierzy. Prawdopodobnie przy użyciu ślepej amunicji nikomu nic się nie stało, ale do takich prowokacji dochodzi coraz częściej, ale służby są przygotowane, są wyszkolone i takim prowokacjom nie ulegają. To, co wielokrotnie podkreśla Straż Graniczna, publikuje często nagrania, zdjęcia, na których widać, jak białoruskie służby są zaangażowane w ten nielegalny proceder. Ministerstwo Obrony Narodowej natomiast opublikowało w ostatnich dniach nagranie, na którym widać, jak polscy żołnierze rozmawiają z grupą Irakijczyków, którzy znajdują się po stronie białoruskiej, którzy mówią polskim żołnierzom, że są na Białorusi, ponieważ otrzymali od białoruskich władz wizę i że chcieliby wrócić do domu, ale Białoruś ich blokuje. Posłuchajmy.
Tell me, where are you from?
We are from Iraqi.
Iraq. How did you get here? How did you get here?
We get a visa.
A visa.
Yeah.
And traveled?
They travel.
By plane?
Yeah.
To where? To Belarus?
Yeah.
Directly? From Iraq?
No, we the We're going to Syria, then Belarus.
Then to Belarus.
Yeah.
And now what? You would like to go back to your country?
Yeah, we want to back to Iraq.
Why? What happened?
We can't, Belarus not listen to back to home, and uh, Poland not didn't let us to back to.
Belarus, they are pushing you towards the border to Poland.
Yeah.
They are pushing you.
Yeah, he didn't return to back to Iraq. He said, yeah,
You can't return back. They they don't. They said they you cannot back.
yeah. Just family can go, but uh, the guys can't.
To nagranie to tylko dowód na to, że reżim Łukaszenki ściąga tysiące ludzi na terytorium Białorusi, by później zmusić ich do nielegalnego przekroczenia polsko-białoruskiej granicy. Oczywiście to wszystko ma na celu destabilizację sytuacji nie tylko w Polsce, ale także i w Unii Europejskiej. Ale służby są tutaj na miejscu, chronią granice, równocześnie granice zewnętrznej Unii Europejskiej i to doceniają mieszkańcy tego przygranicznego terenu. Tak jak już wspomniałam, oni bardzo dobrze oceniają działanie służb. Posłuchajcie Państwo sami.
Tą granicę jakoś tam, wiadomo, trzeba pilnować, tak? Raz, że te osoby mogą też potrzebować pomocy, tak? A dwa, no tą granicę trzeba uszczelnić.
Czujecie się trochę bezpiecznie, jak jest ten stan wyjątkowy niedaleko przy tej granicy?
Pewnie tak, tak, na pewno. Jeśli jest wojsko, Straż Graniczna, na pewno, zdecydowanie. Myślę, że każdy wierzy, że to się skończy dobrze. Na razie może nie masz takiej paniki. Mhm. Nie siejemy tutaj już takiej paniki, przyzwyczailiśmy się trochę do tego.
Najbardziej szkoda tych małych dzieci, że ludzie się decydują na taką daleką drogę, nie wiedzą, gdzie idą, w ciemno idą. I tym bardziej, że jest jesień i przymrozki. I ja myślę, że ta pomoc tych, tych naszych pograniczników tutaj jest potrzebna. To jest ważne.
I wam, dla mieszkańców pewnie.
I dla nas, dla nas my się czujemy bezpieczniej. My się czujemy bezpieczniej.
To, co wielokrotnie powtarzają mieszkańcy tych przygranicznych miejscowości, to to, że granicy trzeba bronić, a tym zajmuje się ponad cztery tysiące funkcjonariuszy Straży Granicznej wspieranych przez ponad trzy tysiące już żołnierzy Wojska Polskiego, także policjanci są na miejscu tutaj przy granicy, a także żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Jeżeli chodzi o pracę służb tutaj na miejscu, to ona jest bardzo wszechstronna i między innymi ostatnio żołnierze Wojska Polskiego rozpoczęli mm, rozgłaszanie takich komunikatów, w których informują między innymi migrantów, którzy znajdują się po białoruskiej stronie albo na tym przygranicznym terenie, jakie są konsekwencje nielegalnego przekroczenia polsko-białoruskiej granicy. Już taki samochód wojskowy wyruszył właśnie w teren. W tym roku było już blisko szesnaście tysięcy prób nielegalnego przekroczenia polsko-białoruskiej granicy. W ostatnich miesiącach ten problem narasta, więc nie dziwi fakt, że już są zapowiedzi rządu strony polskiej, by zbudować inżynieryjną zaporę, którą będzie bardzo trudno sforsować.
O tej aktualnej sytuacji na naszej wschodniej granicy Ula Sokołowska. Bardzo dziękuję za wszystkie informacje.